Tak, koledzy, witam wszystkich, może trochę pozytywnej energii. Dodajmy, myślę, że ona powinna się pojawić, na czym to wszystko się opiera. We wtorek, jutro dowiemy się, ile jest otwartych wakatów. Jutro poznamy rentowność dziesięciolatek, ale najciekawsze wydarzy się w środę. Poznamy po prostu nową stopę procentową. Tutaj z dużym prawdopodobieństwem widzimy obniżkę stopy. osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent szans, że stopa zostanie obniżona o kolejne dwadzieścia pięć punktów bazowych. Ale najciekawsze będzie to, co powie Fed po obniżce stopy. O czym będzie mówił Jerome Powell. Następnie o dwudziestej pierwszej trzydzieści czasu kijowskiego. W czwartek poznamy rentowność trzydziestoletnich obligacji, a w piątek P K B za październik w Wielkiej Brytanii. Czyli zasadniczo z ważnych rzeczy będą tylko te dane. No a potem już obniżka stopy. Najprawdopodobniej Powell dziesiątego grudnia będzie już mówił o tym, jakie są plany na przyszły rok, czyli jak będzie obniżana stopa procentowa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jak będzie obniżana do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. No, może coś powie, ale raczej nie usłyszymy niczego szczególnie ważnego. Dalej, w ciągu ostatniej doby zlikwidowano nieco ponad sto dwadzieścia siedem tysięcy traderów. Longujących i shortujących, trochę więcej longujących zostało zlikwidowanych, spotowe E T F-y. Spójrzmy teraz jeszcze na funding. Bardzo ciekawie będzie zobaczyć, co tu mamy interesującego. Funding w zasadzie mniej więcej czysty, gotowy do wzrostu, czyli kiedy funding tutaj będzie czerwony, to znaczy, że już za bardzo urósł. Kiedy jest taki ładny zielony, to jest gotowy na nowe ruchy. Szczyt wzrostu, czyli tutaj jednym z bardzo dobrych i obiecujących, y, wariantów do osiągnięcia znaczącego wzrostu są spotowe E T F-y. Tak, widzisz tam na datę piątego grudnia zauważalny, choć niewielki minus na Bitcoinie, dokładnie minus osiem milionów dolarów, co jest pewnym odzwierciedleniem aktualnej sytuacji rynkowej. Spotowe i futures E T F-y też, wszystko to na dzień piątego grudnia, niewielki minus sześćdziesiąt pięć milionów dolarów. Z punktu widzenia innych sygnałów widzimy, że dominacja Z T bardzo mocno spada. Widzimy, że tutaj był szczyt i następuje seria coraz niższych wierzchołków. To może świadczyć o zmianie trendu, o kontrtrendzie, o początku dystrybucji, czyli może pojawić się jakiś ruch boczny, a potem dalszy ruch w dół najprawdopodobniej. Najbliższym celem będzie cztery przecinek dziewięćdziesiąt pięć do pięć przecinek dwa, czyli możemy zobaczyć jakiś impuls wzrostowy do tych wartości.
I tutaj bardzo podobnie również został przebity szczyt poprzedniego szczytu, a następnie przygotowuje się do dalszego ruchu w dół. Total nabiera siły. Widzimy, że utrzymaliśmy poziom trzydziestu trzech dolarów, uformowaliśmy bardzo dobrą strukturę. Tutaj był silny byczy impuls wzrost. Widzimy, że tego dnia były zakupy, kupiono tę świecę, dlatego duża ilość sygnałów, ponieważ widzimy teraz ruch w kierunku trzech przecinek dwudziestu sześciu biliona dolarów, a może nawet trzech i pół biliona dolarów. Altcoiny to to samo, tworzy się bardzo dobra baza, o której pisano. Tutaj najważniejsze to nie spaść niżej, nie sądzę, że spadniemy niżej. Jestem raczej nastawiony na pozytywny, długoterminowy ruch w górę. Zawęża się trójkąt, który da możliwość przebić się i wyjść dalej w górę w kierunku dziewięćset sześćdziesięciu miliardów dolarów. Może no dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset trzydzieści i dziewięćset sześćdziesiąt to zakres zainteresowania, w którym będzie się poruszał dwunasty Bitcoin. Sygnał spadkowy stopniowo się zmniejsza, nadal wisi nad nami dominacja Ethereum S C A. Tutaj nabierają więcej siły, dlatego oczekujemy, że zobaczymy jakieś dobre ruchy, ale na razie adres jest jeszcze słaby. To właśnie mnie niepokoi. Jedyną rzeczą jest to, że dominacja Others jeszcze nie może się odwrócić. Myślę, że powinni obronić poziom sześć przecinek siedem, sześć przecinek sześć i tutaj się odwrócić. Ale na razie sygnał wskazuje, że dominacja Others będzie się jeszcze zmniejszać. Sam Bitcoin, jak widzimy, dobrze rośnie. Uformowała się konstrukcja, więc możemy zobaczyć ruch w kierunku dziewięćdziesiąt osiem przecinek pięć, może nawet sto dwa przecinek pięć. Chciałbym przynajmniej zobaczyć to tutaj na Etherze. Moim pierwszym celem będzie trzy tysiące trzysta. W idealnym przypadku oczywiście zobaczyć ruch do trzy tysiące sześćset, do trzy tysiące osiemset, ale na razie trzy tysiące trzysta. Jeśli chodzi o altcoiny, które trafiają do naszego pudełka, to Solana, tutaj widzimy dobrą konstrukcję. Ondo również tworzy dobrą, pod wieloma względami interesującą konstrukcję. AVAX, Hype, C A S dobrze się trzymają. Swoją drogą nawet nie przebił swoich minimów. I jeszcze Litecoin. Tak, ich bar i jeszcze dwójkę można by tu dorzucić. Zbieramy mok od Ciebie, aby pomóc w naszej sprawie. W tym przez jeden obrażenia zapewniają również wsparcie przez godzinę. Pod wieloma względami biorę pod uwagę konstrukcję, na przykład formowanie podpór i akumulację sił. Jak wcześniej myśleliśmy i przewidywaliśmy, z bardzo dużym prawdopodobieństwem przeniesiemy wydarzenie Altseason na okres wiosenny. Czy ta informacja jest rzeczywiście prawdziwa i zgodna z aktualnymi ustaleniami?
Tak. Jeżeli macie jakieś pytania, panowie, proszę pytać. Chętnie z tobą porozmawiam. To są doskonałe pytania. Do jakich poziomów spodziewasz się teraz dominacji Bitcoina, co spadnie? Jeśli mówimy o tym, co faktycznie dzieje się w obecnej chwili, to ten poprzedni loj pięćdziesiąt siedem procent. Mój pierwszy cel jest taki, zobaczymy spadek o dwa procent, gdzieś w tej typozonie. Myślisz, że potem wejdziemy jeszcze w jakąś korektę? No, możemy wejść w jakiś okres konsolidacji, bo widzimy, że te dwa procent, pięćdziesiąt siedem procent było trudno przebić. Dlatego myślę, że dalej to zobaczymy. Jakąś konsolidację przed wybiciem i dalszym ruchem w dół. To wszystko z mojej strony, nie mam pytań. Ok, w takim razie bardzo dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim miłego dnia i udanego tygodnia handlowego. Do zobaczenia. Dziękuję za transmisję. Do zobaczenia w następny poniedziałek. Na razie, cześć.